Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
No, to tylko lewy. Tak. I prawy ewentualnie na dół. Tak. No. Czas. A ty, Szymon, wszystko. Bliżej, bliżej. Za daleko stoicie. Minimalnie poza dystansem, nie. 2 metry. Tak, i już chodzę na boki, dobrze. Szymon. I później ty, Jarek, zrobisz Dawidem. Ty, Jarek, lewa ręka, ciosy na górę, a jak po dystansie to bijesz na dół. Prawy lub lewy, ale prawą nie bijesz na górę. Lewa tylko, lewa ręka tylko na górę. A na dół. Dawaj, Szymon. 3 ciosy. Prawy, lewy, prawy. Raz, dwa, trzy, już mnie nie ma. Za nisko głowa. Tak, wysuń tą prawą rękę. Do przodu. Po tym lewym na dół, prawy prosty na górę. I prawy jeszcze na górę. Tak, powiem. Prawy, tak. Prawy tylko na dół. Za nisko głowa, tak nisko. Tak, po tym prawym jeszcze lewy prosty na górę. Czy po lewym prawy prosty na górę. Na bok i odchylenie tak do tyłu. W prawo, w lewo bardziej. Bo potem to nie skontrujesz tego. Wyżej ta lewa, bo się przyzwyczaja, tak trzymasz ręce. A prawa nie tak z przodu, tylko z boku. Tak. Dobrze, czas.
Pociąg. Jarek i
Środowe wieczorne zajęcia w klubie sportowym Paco przy ulicy Kiepury 5B. Jest ze mną trzech młodych zawodników klubu sportowego Paco i chciałoby się powiedzieć trzej przyjaciele z boiska, ale nie z boiska, ale z ringu i dokładnie z jednej szkoły i z jednej klasy. Paweł Makowski, Szymon Kęcik i Damian Wach. Panowie, skąd decyzja, żeby przyjść na boks?
No wie pan, to jest tak, że chcieliśmy zacząć coś nowego, żeby, prawda, nie nudzić się, żeby razem uprawiać jakiś sport, żeby jakoś mieć zajęcie na wakacje. No i chyba to są główne powody, tak?
Paweł, to ty namówiłeś Szymona i Damiana. Jak to było, panowie?
Nasz kolega, który już zrezygnował z boksu, mówi, że wróci, ale nie bardzo.
Powiedział nam, że jest taki klub jak Paco w Lublinie i to niedaleko naszej szkoły. No i zaczęliśmy chodzić. Mieliśmy dużo wolnego czasu. To jest wieczorem, 20. No tak wyszło.
Damian, w przypadku ciebie, no nazwisko Wach no, zobowiązuje przecież.
No tak, jest bokser, waga ciężka. Podobno rodzina, daleka, ale rodzina. No, <laughs> nie wiedziałem o nim wcześniej.
Panowie, myślicie na poważnie o boksie? Trenujecie od 4 miesięcy. Paweł, czy za chwilę chciałbyś już wejść do ringu i spróbować swoich sił?
Znaczy, troszeczkę myślałem, ale to chyba jeszcze nie ten czas. Trochę, żeby waga zeszła, żeby jednak mieć te szanse, bo jak na razie na sparingach trochę mi znowu wychodzi, lecz szybko się męczę. Ta waga musi zejść, dopiero wtedy mogę o tym pomyśleć.
Przychodzicie do Paco, nabieracie tężyzny fizycznej, umiejętności pięściarskich. No mogę powiedzieć tak, w klasie chyba nikt wam, chłopaki, nie podskoczy.
Chyba nie.
Powiedz mi, Damian, wiedzą w klasie koledzy na pewno wiedzą, no trenujecie od 4 miesięcy, wróciliście po wakacjach do szkoły. Co mówią koledzy, którzy nie chodzą jeszcze na boks, bo może ich namówicie także, żeby przyszli tutaj do nas.
Nic nie mówią, ale widać, mamy lepszą kondycję po wakacjach, tak, to jest czas leniwienia się, prawda, odpoczynku. A my trenowaliśmy, prawda? To jest 2 miesiące ćwiczenia. No, widać wyniki.
Powiedzcie mi, Paweł, czy coś sprawia wam trudność? 4 miesiące trenujecie boks, czy tutaj są jakieś problemy z jakimiś ćwiczeniami?
To znaczy, na tym poziomie, co my jesteśmy, problemy może stwarzać jeszcze chyba technika. Technika jest naprawdę ważna i musimy jeszcze chyba na nią trochę popracować.
Ona jest ważna i to dużo lat trzeba, żeby wyćwiczyć te uderzenia. Sam krok Miałem okazję twoje obejrzeć, jak się uczyłeś, to się nie da na jednych czy dwóch zajęciach nauczyć. Szymona, jak to u ciebie było?
No ja na początku miałem problemy z chodzeniem, ale już jest coraz lepiej, widzę poprawę. Już po tych 4 miesiącach już widzę, że coś osiągnąłem. I myślę, że może kiedyś tak w dalekiej przyszłości wstanę w walce.
Mówisz, Szymek, o przyszłości. W tym roku została uruchomiona klasa pięściarska w 7. Liceum Ogólnokształcącym na Farbiarskiej pod patronatem naszego klubu, klubu sportowego Paco. Teraz jesteście w drugiej klasie, za chwilę będzie trzecia, no i później liceum. Nie chodzi gdzieś tam po głowie, a może jednak jak klasa będzie działała, to wtedy tam się zgłosić i dalej kontynuować przygodę z boksem?
Nie, raczej nie. Raczej nie myślimy, znaczy przynajmniej ja nie myślę o boksie zawodowym, ani
Ja widzę, Paweł, że ciebie tam gdzieś korci, jednak ten boks to tak na poważnie.
Znaczy, można powiedzieć, że w przyszłości mogę związać z tym swoją przyszłość, lecz no tak, mogę iść w ten kierunek.
Wiecie o tym, że w naszym klubie mamy znakomitych zawodników. Tu z tyłu za nami mamy napis Karolina Michalczyk, mistrzyni Europy, ale Karola to przecież była mistrzyni świata, dwukrotna Europy, 13-krotna mistrzyni Polski. Mieliście okazję spotkać się gdzieś w klubie tutaj z Karolą?
Mieliśmy okazję 2 tygodnie temu na Zana właśnie się spotkać z Karoliną i z Łukaszem. Naprawdę zaskoczył mnie Łukasz swoją szybkością, swoją siłą ataków. Naprawdę to jest już ostry zawodnik.
Dobrze, to powiedzcie mi, jak często przychodzicie do klubu?
4-3 razy w tygodniu.
Nie przeszkadza to zupełnie w nauce?
Nie, nie przeszkadza. Lekcje można odrobić po szkole, przed treningiem i po treningu mieć już spokój.
Czyli co, zaproście teraz wszystkich rówieśników, którzy mają po 13, 14 lat, po 3 słowa. Paweł, proszę.
Wrzuciliśmy ostatnio filmik na naszą stronę klasową właśnie z sparingami z Paco. Myślę, że niektórzy się zainteresowali. Pytałem się paru kolegów, lecz raczej nie wykazywali ochoty. Spróbuję kogoś namówić.